Witam w Szkole pod Żaglami, T V N dwadzieścia cztery w każdy piątek. Trafiłem do stoczni Marine Project. Tu niebezpiecznie, zgodnie z przepisami muszę założyć kask. Jak Państwo wiecie, poszukuję wykonawcy takiego żaglowca i chyba dobrze trafiłem. Oto stocznia Marine Project, która jest w stanie taki żaglowiec zbudować. Sprawdźmy to. Dyrektor stoczni Marine Project, Tadeusz Zieliński, człowiek, który jest w stanie nam opowiedzieć co nieco o tej stoczni. Panie dyrektorze, Malcolm Miller, stary jacht, stary szkuner, który wy tutaj odnawiacie. Czy jesteście w stanie zbudować nowy taki żaglowiec?
Oczywiście znany jest nam pomysł pana kapitana Baranowskiego. Jesteśmy jak najbardziej za. Będziemy się starać współuczestniczyć również w projekcie tego. Jacht ten czy statek żaglowy miałby służyć dwóm celom. Z jednej strony rozwijaniu dalej jakby szkoły pod żaglami, tej szlachetnej idei dla młodzieży, jako organizacji non-profit, ale również w pozostałych miesiącach, również na drugiej półkuli, w celach biznesowych, które przynosiłyby dochód i stanowiły utrzymanie tego żaglowca.
Idziemy ciąć blachy.
Także tutaj mamy maszynę do cięcia pod wodą, plazmą. Za chwilę zademonstrujemy jej działanie. Bardzo proszę.
Plazma, cięcie pod wodą, jakieś super technologie.
To jest w tej chwili dość popularny system. Zapobiega on wydostawaniu się właśnie tych gazów towarzyszących cięciu na, na powierzchnię.
Tak się tną blachy na kolejny statek w stoczni Marine Project. Być może tak się będą cięły blachy na nasz żaglowiec. Na obrzeżach stoczni możemy pozbyć się kasków. Tutaj nie grozi nam niebezpieczeństwo. Panie dyrektorze, czy ja dobrze zrozumiałem intencję zarządu pańskiej firmy, że chcecie się zaangażować w budowę naszego żaglowca?
I firma nasza dalej jest zainteresowana w budowie żaglowców.
i podtrzymywania tej takiej tradycji, o której pan kapitan wspominał w swoich ulotkach, że trochę zanikła, ale mamy nadzieję, że powróci.
No to chyba dobrze trafiliśmy. Stocznia Marine Projects chce budować żaglowiec i chce w to zainwestować. Także jeśli Państwo wytrzymacie razem z nami T V N dwadzieścia cztery Szkoła pod żaglami, to włączymy się w ten proces, pokażemy, jak się buduje żaglowiec. Do zobaczenia za tydzień.